Cześć, witajcie, ja jestem Artur, witajcie w kolejnym odcinku Tylko Jeden. Dzisiaj, tak dla odmiany, w zeszłym tygodniu była poezja, dzisiaj przyjrzymy się malarstwu, a właściwie jednemu obrazowi pani Aleksandry Waliszewskiej. Nie będę tutaj przytaczał jej żadnych faktów z jej życia, ani nic takiego, żadnych dat, nie, nie. Wszystko możecie znaleźć sobie w internecie, myślę, że jakiś link w opisie też zostawię. Chciałbym tylko parę słów o niej powiedzieć, bo ona ma bardzo duże znaczenie dla mnie, duże artystyczne znaczenie dla mnie. Znam ją od, od bardzo dawna, znaczy się no oczywiście nie osobiście, bo to...
Za wysokie progi.
Ale tak, jej pracę poznałem naprawdę będąc jeszcze pacholęciem, no może bez przesady, już gdzieś tak powiedzmy w gimnazjum, w liceum, w każdym razie młodym człowiekiem i od razu mnie kupiła. Jej taki świat, jej uniwersum, jak to się teraz mówi, przepełnione jakimś oniryzmem, przepełnione trochę okultyzmem, grozą, ale też intencjonalnym dowcipem bardzo często. Jej, jej obrazy są, potrafią być też humorystyczne. Po prostu mnie kupił i też miał wpływ na to, że ja sam zacząłem malować. Jasne, potrzebowałem bodźca jakby zewnętrznego, ale ten wewnętrzny, który się pojawił dzięki, dzięki jej pracom, był bardzo istotny i przyznaję też, że <laughs> jej styl jest dla mnie mocną inspiracją w moim malarstwie, co zresztą widać, tak mi się wydaje, że to, że to gdzieś w tych moich, moich obrazach widać. Taki właśnie trochę niepokojący, trochę przaśny, znaczy w moim przypadku on jest przaśny, u pani, pani Waliszewskiej to w ogóle tej przaśności, przaśności nie ma, a jeżeli jest, jest ona bardzo mocno intencjonalna, w przeciwieństwie do mnie. Tak, miał ogromny, ogromny wpływ na, na, na to, w jaki sposób ja maluję i na to, co maluję. Bo u pani Waliszewskiej można spotkać, tak jak wspominałem, i koty, i parówki, i ludzi, i koziołki, po prostu cała menażeria, menażeria, tak się chyba mówi, postaci, stworów i, i, i różnych wydarzeń. I bardzo mi się podoba to, że to nie jest aż taka abstrakcja, w sensie, że te postacie wyglądają jak postacie, od razu widzisz, co to jest, tylko sytuacje, w których się znajdują, są mocno jakieś takie dziwne, właśnie wyrwane jak, jak ze snu. Miałem okazję zobaczyć trzy prace bodajże na żywo, to było w Mandze bodajże dwa lata temu, albo rok temu, nieistotne, w każdym razie nie, relatywnie niedawno. I tak, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. To była wystawa poświęcona kotom ogólnie w kulturze.
Bardzo, bardzo fajna wystawa i właśnie tam były, były prace naszej, naszej dzisiejszej bohaterki. Polecam ogólnie obcować ze sztuką taką na żywo, oryginalną, w galeriach, w muzeach i tak dalej. To jest naprawdę, naprawdę coś fajnego, a jeżeli jeszcze jest to ktoś, kogo jesteście naprawdę fanem, jak ja na przykład pani, pani Waliszewskiej, to, to tym bardziej, to tym bardziej warto. Długo się zastanawiałem, który obraz byłby odpowiedni na dzisiaj, no bo tylko jeden. Taki, który by mógłby zostać z wami i ze mną również na cały następny tydzień. I w końcu zdecydowałem się na ten, który zaraz zobaczycie. Było to bardzo trudne, żeby to wybrać, bo pani, pani Aleksandra jest bardzo płodną artystką. Naprawdę ma już setki, jeżeli nie tysiące tych prac przeróżnych, także, także nie było to łatwe zadanie. No ale, no ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, a tymczasem zapraszam.
Himself in the blanket and slept on the earl's big He was asleep in a short time, and he dreamed of Africa when he was a boy, and the long golden beaches and the white beaches so like the emerald eyes, and the high capes and the great brown mountains. He lived along that coast now every minute.